No dobra, teraz witamy w kontynuacji, znaczy się w nowym odcinku. Minecraft przetrwanie. Zaczynamy. No nie, gravel. No i cyk, tutaj jeszcze gravel zniszczymy. Cześć, teraz też tak możemy zniszczyć gravel, no. O, na szczęście nad gravelem jest dirt. Kopiemy. No i tu zostawię. O, żelazo! Wreszcie! Nie, no ale tylko jedno. Serio. No i tam miedź. Dobra. Teraz jeszcze tu kopiemy. Teraz idziemy na górę craftować trochę tych... O, chleba zapomnieliśmy. Dobrze, że się chociaż kilof skończył. No nie, no i przez cały tunel teraz będziemy musieli normalnie iść. Dobra, idziemy teraz tak nudno. No tak właściwie, czego najwięcej chcecie widzieć na kanale? Napiszcie w komentarzu. Wtedy tym mi pomożecie i będę wiedział, co wy najbardziej chcecie. Dobra, teraz wchodzę do domku. Dobra.
Skraftujmy cztery kilofy. Zero. Czy to jest was coś wkurza, że jeżeli robicie coś akurat bardzo ważnego, to akurat ktoś do was dzwoni? A teraz muszę zjeść ten chleb. No wreszcie mogę normalnie biegać. Ale fajne teraz jest to, że w Bedrocku jest ten przycisk szybkiego biegania, taki, że zawsze on jest dostępny. A nie, że trzeba się jakoś dziwnie rozpędzać, a nie ma żadnych innych dziwactw. Jeszcze to kopię tu. O, węgiel. Jest. Nie zapomnieliśmy drewna. Jest, zapomnieliśmy drewno, że mamy. I teraz będziemy mogli zrobić więcej pochodni.
Dobra. Teraz jeszcze kopiemy. Teraz jeszcze kopiemy. No i jeszcze cyk. Ostatnio mi się trafił jakiś angielski gościu na kanale. Tak właściwie, jakim cudem ludzie z Anglii mogą trafiać na normalnie na polskie shortsy? Bo akurat na shorcie mi jakiś Anglik skomentował. Bo akurat na shorcie mi jakiś Anglik skomentował. Powiedzcie mi tak szczerze, jakim cudem to się wydarzyło? Nie rozumiem tego. Jakim cudem się wydarzyło takie coś, że normalnie Anglik trafił na polski shorts? Czy wy też trafiacie na jakieś inne shortsy oprócz angielskich i polskich? Żelazo. Let's go. No i teraz trzeba będzie jeszcze armor odrobić. Bo calutki armor straciliśmy. Jedną część straciłem akurat wtedy, kiedy, znala- kiedy chciałem zrobić portal do Netheru.
O, chyba trafiliśmy do tą jaskinię, co mieliśmy wcześniej. Albo ją ominęliśmy, albo... No spoko, że ją ominęliśmy. Jest! Mamy dziesięć węgla! Czy wy trafiacie na, na przykład na jakieś hiszpańskie shortsy lub inne jakieś tego typu rzeczy? Na jakichś obcokrajowców? Nie Anglików koniecznie, lub ludzi, którzy po prostu nagrywają po angielsku. Tak szczerze, jakim cudem takie coś się dzieje? Że można trafić na shorts, który nie jest w swoim języku. Kojarzycie ten short z mieczami świetlnymi, co nie? Jak oglądacie shortsy. To akurat tam jakiś Anglik skomentował, że to jest niesamowity content. To ja się go zapytałem, jakim cudem trafił na polski film. I jeszcze nie odpowiedział. A poza tym się go zapytałem, dla-, jakim cudem trafił na polskiego shortsa. Podczas... Jakim, dlaczego skomentował polskiego shortsa? Bo jakby jakichś hiszpańskich shortsów, a nie jakichś tureckich, lub w ogóle jakichś obcych kompletnie, ukraińskich, rosyjskich. Albo je omijam, albo ich nie komentuję po prostu. Albo omijam, albo ich po prostu nie komentuję. Jeżeli te shortsy mają pro-, prostą tematykę, to zostaje. Ile razy wam się zdarzyło w sumie obejrzeć jakiś taki właśnie short, jakiś z Hiszpanii, czy jakiegokolwiek innego kraju oprócz Wielkiej Brytanii i Polski lub Stanów? Jakichkolwiek innych twórców, co nagrywają po angielsku. Zdarzyło wam się? Bo mi czasami się takie coś zdarza, że trafią mi się albo jakieś ukraińskie shortsy, albo jakieś hiszpańskie lub tureckie. Czasami mi się takie coś zdarza. Tak właściwie wy wiecie to, że Wojanowice są ustawione?
Bo ja wiem takie coś, że Wojanowice są ustawione. Jaki długi jest już ten tunel. Jeszcze na żadnego cave'a nie natrafiliśmy jakiegoś większego. Chyba tamten nasz ominęliśmy, tamten co byliśmy. Nie w tej serii. O, kolejny kilof nam się kończy. czterysta siedem kratek. O, i mamy ostatni kilof. O, lapis lazuli. Fajnie. trzydzieści sześć lapisów z jednej rudy. W sumie lapis bardzo dużej ilości wypada. O, jest cave! Cave'ik. Nam się trafił. Żelazo. Nie, tu są zombiaki. To jest skaczę i idziemy dalej. siedem. I to było na tyle. Bajo!